Małżeństwo Wiktorii i Davida Beckhamów, uznawane za symbol stabilności, staje w obliczu kryzysu rodzinnego. Konflikt między Brooklynem a pozostałą częścią rodziny narasta, zwłaszcza po zaskakującym braku obecności na przyjęciu urodzinowym Davida. Czy rodzinne niesnaski przeniosą się do internetu, eskalując publicznie? Dowiedz się więcej w dzisiejszych wiadomościach. Małżeństwo Wiktorii i Davida Beckhama od wielu lat stanowi przykład harmonii i trwałości, co jest szczególnie godne podziwu w świecie pełnym nietrwałych relacji. Oboje zbudowali imponujący związek, który przetrwał wiele dekad. Wiktoria, znana wokalistka, która jest starsza o rok od swojego męża, legendy piłki nożnej, miała ogromny wpływ na ich wspólną drogę życiową. Jednak nawet w tej pozornie idealnej rodzinie nie brakuje wyzwań. Ostatnio media zagraniczne coraz częściej donoszą o narastających konfliktach wewnątrz klanu Beckhamów. W centrum uwagi znalazł się Brooklyn, najstarszy syn Wiktorii i Dawida, który zdaje się być w centrum rodzinnych napięć. Dodatkowo jego żona, Nicola Peltz, nie wykazuje specjalnej chęci do zażegnania wewnętrznych sporów. Sprawy komplikują się jeszcze bardziej, gdy do akcji wkracza Kim Turnbull, obecna partnerka Romea Beckhama. Przyczyną nieporozumień jest dość zaskakujący zatarg. Kim, która obecnie spotyka się z Romeem, była wcześniej związana z innym członkiem rodziny, co stworzyło nie lada zamieszanie i napięcia wśród rodzeństwa. Źródła donoszą, że początek tych tarć sięga roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy to mroczne tło wydarzeń zaczęło stopniowo wychodzić na światło dzienne, budując nerwową atmosferę wśród bliskich sobie osób. Kulminacja konfliktu miała miejsce podczas niedawnej imprezy urodzinowej Dawida, który skończył pięćdziesiąt lat. Zaskoczeni fani zauważyli nieobecność Brooklyna i jego żony na tym ważnym rodzinnym wydarzeniu. Nieobecność ta, w połączeniu z pojawiającymi się spekulacjami o wewnętrznych niesnaskach, wywołała lawinę komentarzy i domysłów. Sytuacja nadal pozostaje źródłem zainteresowania i potencjalnych kontrowersji, które z pewnością odbijają się echem zarówno w mediach społecznościowych, jak i na łamach prasy plotkarskiej. Wydaje się, że rodzina Beckhamów, mimo swego statusu i doświadczenia, musi stawić czoła kolejnemu wyzwaniu, aby odnaleźć spokój i harmonię, z których słynęli przez lata. Problemy między Brooklynem a Dawidem wydają się narastać, a ich wzajemne relacje wciąż pozostają w napięciu. Niegdyś bardzo zżyci ze sobą, teraz pochłonięci są konfliktami, które nie znajdują łatwego rozwiązania. Warto przypomnieć, że kiedyś łączyła ich wyjątkowa więź, co tym bardziej uwydatnia obecną trudną sytuację. W kontekście tych trudności, ostatni wpis na Instagramie żony Brooklyna, Nicoli Peltz, jeszcze bardziej zaostrzył sytuację. Nicola, będąc znaną postacią w świecie show biznesu, postanowiła dobitnie pokazać, jak bardzo szczęśliwa jest w małżeństwie.
Opublikowała pełne radości zdjęcia z romantycznego wyjścia na piknik z mężem, które skomentowała jako najlepszy z możliwych wieczorów. Wyrażając swoje uczucia w mediach społecznościowych, napisała, że miłość do Brooklyna jest niezwykle silna, co może sugerować, że chciała pokazać światu, iż ich związek nie tylko jest stabilny, ale wręcz rozkwita. Tego rodzaju publikacje w zagranicznych mediach wywołały spekulacje, że może to być pewnego rodzaju gest wobec trudnych relacji z teściem, a być może nawet subtelna prowokacja. Rodzi się pytanie, czy napięcia rodzinne Beckhamów przeniosą się do przestrzeni wirtualnej, gdzie celebryci coraz częściej i chętniej decydują się na publiczne ujawnianie prywatnych problemów. W świetle tych okoliczności zainteresowanie wzbudziły również słowa Karoliny Pisarek, modelki i znajomej rodziny, która ujawniła pewne szczegóły tuż przed rocznicą małżeństwa Brooklyna i Nicoli. Tymczasem David Beckham i jego żona Victoria stawiają czoła wyjątkowo trudnym emocjonalnie chwilom. Problemy, które dotknęły ich rodzinę, są dla nich prawdziwym ciosem. Sytuacje kryzysowe często testują trwałość więzi rodzinnych, a w przypadku tak medialnej rodziny jak Beckhamowie, presja otoczenia jedynie potęguje trudności. Wydarzenia w ich domu stały się przedmiotem zainteresowania mediów, co nie ułatwia pracy nad poprawą wzajemnych relacji. Wszystko wskazuje na to, że obecny kryzys jest jednym z najcięższych, z jakimi musieli się zmierzyć.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.